Witam serdecznie na kanale Wirus. Mówiłem ostatnio, że zmieniłem nazwę, więc jest dobrze. I dzisiaj, jak widzicie na moją tapetę, tutaj dodała się gra Squad Buster. I dzisiaj właśnie w nią będziemy grać i będę oceniał, jak ona jest. Już trochę w nią zagrałem, ale nie tak dużo. Dwie rundy. Nie wydaje się taka trudna jak wszystko. No ale nie wiem, jak to będzie. Najpierw jakieś dwie nagrody mam. Aha, Colt. Wypróbuję teraz Colta. Bo go właśnie teraz zobaczyliście, chyba trafiłem, nie wiem, co się stało. Dobra, bierzemy tego, Grega. Kim ja jestem, jakimś dziwadem? Ej, nie chodziło o to, żeby tak głupio... Jestem pierwszy. O. Emotki są fajne. Przecież jak już oceniam, jest gorsza trochę niż Brawl Stars. Greg. Jeszcze to drzewo. Pod niego się dostaje, to dajemy tą emotkę. Rozwalajcie tego. Teammateci. I widzicie, tutaj też się nazwałem Wirus. W Brawl Stars też będę zmieniał nazwę. Z tego chyba O2024 i będę dawał też Wirus. Bo tak się nazwałem na YouTubie, więc pora się tak nazwać też w grze. Ej, dlaczego jesteśmy drudzy? Dobra, chodźcie po skrzynię. Możemy mieć jedną skrzynię i bierzemy El Primo.
Bierzemy to i możemy kupić ją. I bierzemy znowu El Primo, armię El Primo. To mamy bombę. Stać nas? Tak, więc jeszcze raz El Primo. Teraz przetestujemy moje umiejętności. Nie no. Dobra, Colta zabrałem. Tamten umarł i z RIP. Ciekawe. Dobra, stać nas na jedną. Bierzemy. I teraz znowu El Primo. Pokazuje, że klejnoty gdzieś są. Zwalajcie tego. Jak jesteśmy drudzy, ej? To zawsze wygrywałem. Tak nie może być. O Jezu, 10 sekund, ale jesteśmy pierwsi, to też dobrze. Skupujemy skrzynię. Bierzemy Colta. Dobra, wygraliśmy? Jest! Jest dobrze, jestem pierwszy. Pod swoją genialną nazwę. Jakaś skrzynia. Jest zwykła, rzadka, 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 rzadka. Aha. Co to jest? Okej, ale dopiero w to gram. Bo dopiero dzisiaj zostało to wrzucone. Czekajcie, co? Okej. Wszystko odblokowałem, aktualności są. Trochę postaci mam. Co to jest to królewski świat?
Chwila, gdzie jest... Co ja chciałem szukać? Pamiętam. I zagrajmy drugą rundę. Tym razem El Primo. Aha, Piniat jeszcze nie grałem. No ale zawsze pora w coś zagrać. Dobra, wiem. Dobra, Colt. Aha, jestem Coltem. Dobra, jesteśmy trzeci. Jest dobrze. Ja pierniczę. Jezus Maria, sorki, ale nie wytrzymałem. Bo byliśmy pięci. Nie wiem, jak to się wymawia. Trochę mnie... Jesteśmy na piątym miejscu. Jest szóste. Trzeba ulepszyć skład. Siódmy, ja nie mogę. Ja nie mogę, widzicie? Widzicie to? Nigdy tak źle jeszcze nie miałem. Ósme miejsce. Zabijemy tego, bo z niego dużo monet wylatuje. Więc dobrze, kupujemy tego i bierzemy medyka. Bo on podobno może leczyć. Czego jesteśmy już na szóstym miejscu? Przecież dobrze nam idzie. Dobra, barbarzyńca. To jest ten boss jakiś. Jeszcze go nie widziałem w grze. Ale za niego pewnie jest dużo tych monet. I spadliśmy na piąte miejsce. Ale nie rozumiem, dlaczego cały czas na piąte. Tak ten powinien być już... Jezu, czy coś będzie leciało? Nie wiem. El Primo bierzemy. Jezu, musimy kogoś zabić po prostu. El Primo, dołączaj. Szybko pomagaj. Wiem, że jeszcze minuta gra, ale dobra.
A to bije automatycznie, nie wiedziałem. Jezus Maria, ile ich tam jest? Ostatni etap. Ja na piątym miejscu. Dobra, Greg dołącza do teamu. Dobra. Dobrze, tutaj bomba. I mordujemy jednego. Którzy jesteśmy? Szóści. Nie powiem, że dobrze. Skrzynia. Duża skrzynia. Postać będzie? No. Jest pięknie, to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jak widzicie, nawet Squad Buster jest. No to do zobaczenia. Pa. Pozdrawiam was. Pa.